No to odwaliłem numer. Jest. O, fajna zdobycz. O. Uuu, ale ładnie dołuje. Znalazłem jakąś dziurę z okoniami. Jest. Jest. O, następny fajny pasiaczek. Proszę bardzo. Szczupak. No to odwaliłem numer. Jest coś większego. Cześć, siemanko. Końcówka września. Ja wybrałem się nad Odrę poszukać jakichś rybek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że zgodnie z przysłowiem będzie, że wrzesień, plecień, co przeplata, trochę okonia, trochę szczupaka. A więc co, szukamy ryb, idziemy nad wodę. Lecimy na pierwszą miejscóweczkę. Zaraz zobaczymy, czy coś na wodzie się dzieje, czy woda żyje. No i co, pierw za bolonkiem porzucam, a potem okonka i każdą główkę będę tak manewrował, żeby coś złowić. Lecimy. I zaczynamy. Pierwszy rzut. Trochę pod słońcem mamy, ale mam nadzieję, że w miarę to będzie dobrze widać. I szukamy jakichś rybek. Na razie jadę boleniowo. Zaraz przerzucę się na okonka i będziemy tak szukać. Co to jest? O, proszę bardzo. Szczupak obślizgą. Pierwsza ryba. Nieduża, ale jest. Jest rybka. Co prawda malutka, ale jest. Oj, to musi być bardzo mała ryba. O, coś przymurowała na końcu, poszalała. Ojej. Mały okonek, bardzo malutki na ka- na tantę. Taki mały. Wracaj. Jest następna. Następny. Mały. Taki o, nastroszony. Niech rośnie dalej większy. Odpływa.
Siedzi? Ajajaj, poszło. Szkoda. Była fajna rybka, ale poszło, szkoda. I tylko tyle z przynęty zostało. Ajajaj. Obciętka, obcięty ogonek. Jest. Oj, malutki. Taki maluszek, ale jest. Wracaj. Jest. Rybka. Mamy. No, co prawda nieduża, ale mały szaleniec. Dołuje. A taki niewielki okonek na tantę. Dzisiaj tylko takie biorą. Ryba słabo żeruje. W nocy była pełnia, może dlatego, nie wiem. Jest. O, to już coś większego będzie. Aj, szkoda, poszło. Już był ładniejszy. Szkoda. Jest. O, jest. Coś większego. Coś większego. O. Coś ładnie chodzi. To już nie jest taki mały kajtek jak wcześniej. O. Uuu, ale ładnie dołuje. O, już taki fajny przyjemniaczek. Chodź do podbieraka, kolego. Oj. No to odwaliłem numer. Jest. No, już fajny. O, taki garbus. O, o, już fajny jest. Już takie można łowić. Ładne czerwone płetwy ma. Taki nastraszony drapieżnik wraca do wody. W końcu znalazłem jakąś dziurę z okoniami. Coś zaczęło brać na tantę. Kilka fajnych brań. Zobaczymy, czy dalej będą skubać. Ten już okonek taki fajny wpadł. Było co pociągnąć, powalczyć. Na delikatnym tym zestawie to fajnie rybki czuć. No i szukamy.
Dalej okoniastych. On dzisiaj tylko to bierze. Jest. Jest. O, to już fajniejszy. Już fajniejszy okonek. Ładnie walnął. Agresywnie. O, wchodzi. O. Chodź, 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 kolego. Ładnie bije. O, następny fajny pasiaszek. Taki przyjemny. Ach, trochę krótki ten podbierak dzisiaj wziąłem. No ale jest w podbieraku. Następny okonek. A już fajny, dosyć duży. Taki okonek już po trzydzieści, już fajna zdobycz. Wraca do wody i łowimy dalej. Jest następny okonek. Chyba trafiłem w miejsce fajne. O, ten już mniejszy jak tamte. Ale jest następny. Tanta skutkuje. O, taki. Ajajajajaj, ale mnie ukuł. O, ten dziabnięty gdzieś przez coś było, ale jasny. W porównaniu do tamtych, to ten jasny jest. Dobra, odpinamy, wypuszczamy i łowimy dalej, bo szkoda czasu. Już myślałem, że filmu dzisiaj nie będzie, bo przez dwie godziny dosłownie cisza była. Na samym początku na tamte dwa małe okonki, potem długo, długo nic. I teraz trafiliśmy w miejsce, gdzie one siedzą. I nawet niektóre takie przyjemne okonie. Więc szukamy dalej ich tu. Może zaraz jakiś znowu weźmie. Jest. Jest następny okonek. No, nieduży, ale jest. Była trochę cisza przez chwilę, bo wiatr się zmógł. O, taki nieduży. O, taki o kawaler. Zaraz wraca do wody i próbujemy dalej. Takie coś płynie Odrą. Powolutku, powolutku. Jeszcze nie dopłynęło do mnie.
Jest. O, to już malutki. Bardzo mały. Nie. A nie, chyba w zaczep weszedł. Poszedł. Jest. Mały. <laughs> Bardzo mały. Ojej. Chyba dzisiejszy rekord. Proszę bardzo. Taki okoń na tantę. Mini Mike. Już w końcu dopłynął do mnie po bardzo długim czasie. Pcha. Głośny. Ale dużej fali nie zrobi mi tu. Aj, aj, aj.